Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, plan na odcinek dzisiejszy jest taki, że to, co mamy tutaj, e, czyli tu mamy jakieś drobne pajączki, e, plus głównie skorpiony Euscorpiusa. E, nakarmimy sobie wylęgiem karaczanka tureckiego. Także tyle widzę, zabierajmy się do roboty i lecimy z tematem. Słuchajcie, pierwszy na strzał idzie mały Nhandu chromatus. Mam nadzieję, że będzie chciał jeść. Bo on też taki jakiś kurczę niemrawy, powiem wam szczerze. I zobaczymy. Słuchajcie, ja sobie w ogóle go delikatnie szturchnę. No, jest z nim wszystko ok. Tylko czy on będzie chciał jeść? Ten odboczek też ma taki kurczę grubiutki, więc też może za chwila linieć. No nic, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, no damy mu spokój, przejdziemy dalej, no bo jak teraz jeszcze nie atakuje, e, no nie wiem, czy w ogóle tak na dobrą sprawę, wiecie co, czy mu go nie wyciągnę tego, tego e, karaczana. No bo tak jak mówię, żeby mi nie liniał gdzieś tam w nocy i żeby później nie było tak, że pająka nie będę miał. Więc no cóż, jego odkładam na bok na razie, poczekam chwilę i lecimy dalej. Słuchajcie, następna jest Lasiodora parahybana, ale ona, e, kurczę, no nie będziecie tego tak widzieć jak ja, ale ona jest e, zaraz po wylince, wiecie? Także jej po prostu damy spokój kompletnie. E, I no cóż, musimy zobaczyć. No widać nawet tutaj chyba troszeczkę, że to jeszcze żelek jest. Także damy jej spokój teraz, no i cóż, no lećmy dalej. Słuchajcie, tak samo wylinkę. Tutaj mamy żelka. E, przeszła, przeszedł Clip Total albo Pilosus, więc też z nim nic nie robię. Niech, niech stwardnieją te kilka dni. E, no i co, no zostaje tak naprawdę jeszcze jeden pajączek. E, także przejdziemy do skorpionów.
Jak mówiłem, jeszcze jeden pająk nam zostaje. Jest to, słuchajcie, Brachypelma vagans albo Glyptothallus vagans. Tylko ja też nie wiem, czy on, czy on będzie jadł, kurczę, bo to wiecie. No, no nic, zobaczymy. Wrzucamy karaczanka. Karaczanek coś niemrawy. Będzie coś, będzie coś. Wiecie co, nie wiem, czy coś będzie, więc jego też zostawimy. Widzę, że idzie to na jak my nie mogło. Dobra, idźmy dalej. Słuchajcie, mamy pierwszego Euscorpiusa. No nie będę karmił może wszystkich, bo to jest po prostu... No, ale żem chyba zgniotłem karaczana niechcący. Nie będę karmił wszystkich, bo to jest bez sensu, bo to wszystko będzie to samo. Więc nakarmimy sobie, myślę, z dwie sztuki. No i, i by było na tyle, nie? Zobaczmy, czy się coś ruszy. Już ładnie, ładnie się, ładnie wyrastają te Euscorpiusy. Fajnie to wygląda już w tym stadium. Nie, ucieka. Nic, no on sobie go pewnie później zje. Akurat ten osobnik nietrafiony. Także zobaczmy następnego. Słuchajcie, mamy następnego Euscorpiusika. Też będzie uciekał. Kurczę, on też spierdziela. To jest wylęk karaczana, słuchajcie. A choć ten się jeszcze coś stawia. Może coś z tego będzie. W środku widzimy, tutaj jeszcze jego wylinka leży. Centralnie w środku pudełeczka. O, jakaś wojna. U, karaczan ucieka. Nie, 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 gościu. O kurde. A mówią, że te karaczany nie wychodzą po y, gładkich powierzchniach, nie? A tu jednak chyba nie do końca.
No nic. Tak go złapałem, że go chyba zgniotłem, więc będzie sobie leżał. No i cóż, spróbujemy jeszcze może ze dwa. Słuchajcie, próbujemy z jeszcze jednym. Ale też widzę, że ucieka. Kurczę, no niedobrze. Niedobrze, bo jak tak to będzie wyglądać, to nie nakarmimy nic. To będzie chyba film, jak nie powinno się karmić zwierząt. Dobra, spróbujmy chociaż jeszcze z jednym, żeby, żeby, no kurde, no któryś, żebyś chociaż zaatakował. Dobra, słuchajcie, spróbujemy z ostatnim. Też się tak zastanawia. <clears throat> No nic, poczekamy chwilę, może coś akurat z nim będzie. Ale chyba nic. Dobra. Nie udało się. Także słuchajcie, to jest film pod tytułem Jak nie karmić zwierząt. Niestety, jak widzimy, no coś wyliniało, nie mogłem dać jeść. E, coś jeść nie chciało, więc e, no cóż, no nic nie zrobimy. Mm, mam nadzieję, że następnym razem się uda. A na tą chwilę co? No słuchajcie, moi drodzy, kończymy ten odcinek. E, no i do następnego. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.